A więc cześć, jestem Adamqu, a dzisiaj sobie zagram 1 na 1 z widzem o gifta. Jeśli chcecie wziąć udział w odcinku i wygrać gifta ze sklepu, to zostawcie suba z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę i napiszcie dowolny komentarz. Oraz wbijcie na Discorda, link macie w opisie. Oczywiście wszystko będzie sprawdzane, więc jak ktoś nie będzie miał subskrypcji, to niestety nie weźmie udziału w odcinku. No dobra, więc jesteśmy już na pierwszej gierce, dzisiaj ze mną jest Pawełek.
Siema.
No i zagramy 1 na 1 na gift. Pierwsze gramy 3 gry na kręconych, a potem 2 na boksach. Daj, Paweł. Jak widzicie, Paweł jest spocony trochę.
Hello, motherfucker.
To będzie chyba do zera. Tak samo jak było przed odcinkiem, ale to pomijając. Ty się tam nie cześć, Paweł, bo jeszcze na boksach mogę.
Rutowałeś mnie prawie.
No, sukces życiowy. No super, no. Fajnie. Dobrze mi idzie, Paweł, co nie?
Tak.
Czemu ty zawsze jesteś szybszy? To nie ma sensu. Jezu, kurde. Spadłem.
O Boże. Halo, co ty zrobiłeś?
Nie, wbiłem 15 poziom. Nie, no super. Ja mam HP. No to tutaj. Super.
Że miałem 6 HP.
Dobra. Dobra, widzowie, już jesteśmy na boksach, na których zaś przegram. No zobaczymy, może na boksach lepiej pójdzie. A Pawłowi gorzej trochę. O! Sukces! No przynajmniej nie ma do zera.
Było.
Nie ma do zera przynajmniej. A tutaj do dwóch.
Do ilu wygram? Aha!
A do dwóch wygranych, Paweł, spokojnie.
No. Ja myślałem, że wiesz, do dwóch, że do więcej troszeczkę.
Ok.
No właśnie nie mogłem.
No, czy cię coś boli?
Nie.
Okej. Już myślałem.
Co się stało? Skąd to zwątpienie?
Nie wiem. Ja, dobra. Jestem dead. Zapraszam, Paweł. Mam 30 HP. Masz mnie na strzała z wszystkiego. A proszę skillofa. No nie no. Kurde, boję się. No nie. Nara, Paweł.
Ja pierkwacę.
Pochwal się twoją ilością HP.
150.
A, to ja mam 30, okej.
Czyli no nie no, nie będzie kilofa.
Może być. A nie maców, okej.
Miałem jeszcze 100.
No ja mam 0.
Dlaczego tak?
No bo nie wiem, zmarnowałem, bo mi cały czas podmieniałeś. Tu jesteś. Nie, idź. Idź ode mnie. No nie. Spocenie jest tutaj, kurde.
30 HP, no miałem cię na 3 strzała.
Nie no, na jedno.
Weź to.
Właściwie ja miałem 33 HP.
Miałeś.
Z ustawienia broni mam, okej. No Paweł.
Laga dostałem.
Okej. No nie.
Co ty mi robisz?
Coś tam próbuję. No nie, serio.
Ja! Sny gwint. Teraz gifta trzeba przesłać. Ty, odblokowałem Lara Croft przynajmniej.
Wiedziałeś dzięki mnie.
No, wszystko dzięki tobie. Jaki lubisz kolor?
Czerwony rycerz mi pasuje.
Okej, to był wasz czerwony prezent.
No, no, no.
Będziesz sobie żonglował teraz.
O. O. Dziękuję.
No dobra, a więc to koniec tego odcinka. Jak wam się spodobał, to zostawcie suba z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę. I co, narka?